Jeszcze chwileczkę, jeszcze czekajcie, aż zacznie muzyka grać.
Takie wyczyny nie zdarzają się często, choć wiadomo, że jak ktoś chce dojechać na koniec Polski, to wybiera Świnoujście. 700 kilometrów na rowerach przejechało dziewięcioro uczniów ze Szkoły Podstawowej nr 21 w Gliwicach. Wyprawę zorganizowali, aby zebrać środki na rzecz gliwickiego Hospicjum Miłosierdzia Bożego. Wyruszyli 27 maja z Gliwic, a na metę do muszli koncertowej w Świnoujściu dotarli w piątek 2 czerwca. Podczas swojej wyprawy uczniowie promowali zbiórkę na rzecz hospicjum na portalu zrzutka.pl, gdzie aktualnie jest ponad 12 tysięcy złotych. W ubiegłym roku młodzi kolarze też charytatywnie dla hospicjum pojechali z Gliwic na Hel. Hospicjum w Gliwicach świadczy bezpłatną opiekę nad osobami nieuleczalnie chorymi. Rozbudowa placówki, a także rosnące koszty opieki spowodowały, że hospicjum walczy obecnie o przetrwanie.
Rodzicami, wychowawcom. Serdeczne gratulacje, słuchajcie, dla was jeszcze raz gorące brawa dla nich. 7 dni, 7 dni, kochani. Mega zadowoleni!